Wszystko wskazuje na to, że od lutego oddział dziecięcy w Łosickim Szpitalu będzie zawieszony. Powód? Brak lekarzy. W oddziale jest zatrudnionych dwóch specjalistów. Pozostali medycy przychodzą jedynie na dyżury. Dyrektor szpitala nie ukrywa, że od miesięcy szuka lekarzy na stanowisko ordynatora i asystenta. Niestety z tych poszukiwań nic nie wynika. Po zawieszeniu działalności oddziału dzieci zostaną przewiezione do ościennych szpitali. Czy jest jeszcze szansa na to, by wznowić funkcjonowanie pediatrii w Łosickim Szpitalu? Przeczytajcie artykuł Mileny Celińskiej. Łukasz Niedziałek, chodziarz i olimpijczyk z Tokio, całą swoją dotychczasową karierę sportową prowadził pod szyldem W L K S Nowe Iganie. Rozstał się jednak ze swoim macierzystym klubem i to w dość nieprzyjemnych okolicznościach. Podłożem konfliktu były sprawy finansowe. Czuję się bardzo oszukany przez klub, mówi sportowiec. A zarząd W L K S odpowiada. Nie mamy sobie nic do zarzucenia. Łukasz odciął się od swoich korzeni i zapomniał, co komu zawdzięcza. Nawet nie wie, ile stracił. Więcej o kulisach tego konfliktu przeczytacie w artykułach Pawła Świerczewskiego. Już za trzy tygodnie święto zakochanych. Jak co roku rozpoczynamy konkurs Walentynki z tygodnikiem. Możecie wygrać nie tylko romantyczną kolację we dwoje, ale też weekend na zamku w Janowie Podlaskim. Będzie on nagrodą za najpiękniejszą historię miłosną. Jeśli nie lubicie pisać, to zróbcie zdjęcie i wyślijcie nam wasze wspólne fotki. Na zwycięzców czekają kolacje z noclegami w najlepszych siedleckich lokalach. Szczegóły na łamach najnowszego numeru Tygodnika Siedleckiego.